Cześć, z tej strony Mateusz Wyciślik. Witam Cię w siedemdziesiątym dziewiątym odcinku podcastu Growth Hacking Po Polsku, w którym opowiadam, jak w sposób skuteczny i skalowalny rozwijać swoją sprzedaż i marketing w sieci. Dzisiaj myślę, że ciekawy temat, temat FOMO, czyli Fear of Missing Out, takiego świadomego lub nieświadomego budowania strachu, że nasz odbiorca przegapi ofertę, i chciałem Ci w tym odcinku pokazać trzynaście takich przykładów, jak to FOMO może wyglądać, jakie formy może przybierać właśnie w strategiach czy taktykach marketingowych i sprzedażowych online. Warto zacząć tutaj, myślę, od tego, że FOMO jest naprawdę silnym narzędziem, które możesz wykorzystywać w swoim biznesie. Natomiast jak zawsze w takich przypadkach chciałbym tutaj jednak zaapelować, żeby wykorzystywać tego typu narzędzia, które zaraz Ci pokażę w konkretnych przykładach, w sposób po pierwsze taki etyczny, po drugie, żeby robić to z głową, bo pomijając już etykę, Twój biznes może na tym ucierpieć wizerunkowo, jeżeli pójdziesz z tym FOMO za daleko i nie będzie to pasowało do Twojego brandu. Ja jestem zwolennikiem FOMO, to znaczy uważam, że ten strach przed tym, że oferta się kończy na różne sposoby, to zaraz Ci pokażę. Jest to bardzo skuteczne i uważam, że warto to wykorzystywać w biznesie, ale jednocześnie nie jestem fanem budowania FOMO na nieprawdziwych fundamentach, to znaczy jakby budujemy ten strach przez nieprawdziwe informacje, czyli na przykład, że mamy dostępne tylko x sztuk albo że oferta skończy się tego i tego dnia, mimo że w praktyce tak nie jest. Często po prostu mając już doświadczenie z tymi tematami widzę gołym okiem, że jest to jedna z tych ofert, która bazuje na, na właśnie tego typu zabiegach. Osobiście tego nie lubię, osobiście unikam wtedy takich firm jako konsument. Tobie też polecam raczej, żeby iść tą ścieżką, gdzie budujemy FOMO, ale w taki sposób oparty o fakty, a nie jakieś takie sztuczne budowanie i pompowanie tego strachu u naszych odbiorców. Ok, koniec może tego wstępu. Mam nadzieję, że pójdziesz w odpowiednią stronę, a teraz lecimy już z przykładami, bo na dziś mam ich aż trzynaście, jak wspomniałem, także będę narzucał tutaj dosyć duże tempo. I przykład numer jeden takiego FOMO, chyba najbardziej popularne, to są po prostu oferty ograniczone czasowo. Bardzo prosta rzecz, ale jednocześnie bardzo skuteczna, jeżeli robimy to dobrze, jeżeli komunikujemy to dobrze. No i są to oferty typu promocja obowiązuje tylko do środy albo tylko w Black Friday. Teraz akurat mamy taki okres Black Friday'owy, więc będziemy widzieli zaraz właśnie tego typu oferty, które będą mocno ograniczone czasowo do jednego dnia, czasami do dwóch dni, czasami do kilku godzin, a był nawet pięćdziesiąty pierwszy odcinek tego podcastu o ofertach typu O T O, czyli One Time Offer, i to już w ogóle są oferty bardzo specyficzne, ograniczone bardzo mocno czasowo, często do pięciu minut, do piętnastu minut, czyli na przykład zapisujemy się na jakiś webinar, trafiamy na stronę podziękowania i musimy podjąć decyzję w ciągu pięciu minut, albo dana oferta przepadnie. Także ograniczenie czasowo oferty jest bardzo skuteczne, motywuje to naszych odbiorców, którzy wahają się, czy warto kupić, czy nie warto. Często być może potrzebowaliby jeszcze trochę czasu na zastanowienie, a to ich trochę pcha w kierunku decyzji zakupowej. Natomiast do tej kategorii, co jest bardzo ważne, bo pewnie w głowie macie teraz głównie takie oferty właśnie na zasadzie mam jakiś zegar na stronie, on nam odlicza czas, albo informujemy naszych klientów, że promocja trwa do tego i tego dnia. Natomiast tego typu kategorie FOMO śmiało możecie stosować nawet w dużej sprzedaży B dwa B, czyli wysyłamy po rozmowie czy spotkaniu z jakimś dużym klientem B dwa B ofertę do takiej firmy, czy e-maila z jakimś podsumowaniem i informujemy, że ta oferta, ta wycena, którą ustaliliśmy, jest ważna tylko do dnia X Y Z. I to jest też jak najbardziej budowanie pewnego FOMO. Oczywiście tutaj motywacje mogą być trochę inne. Często w firmach po prostu mamy jakieś skomplikowane procesy. Niemniej jednak również w B dwa B, zresztą testowałem to swego czasu, warto stosować tego typu zabieg, żeby znowu dać pewien deadline naszemu odbiorcy, gdzie z naszej perspektywy, z perspektywy firmy, tego typu FOMO ogranicza nam czas, gdy my jesteśmy w jakimś procesie sprzedażowym. Z perspektywy klienta, który decyduje, czy przyjąć ofertę, czy nie, to jest motywacja do tego, żeby tą decyzję podjąć szybciej. Drugi przykład, druga taka kategoria, no to oczywiście są oferty ograniczone ilościowo. No i właściwie wszystkie pozostałe przykłady będą trochę bazowały na ograniczeniu czasowym czy ilościowym, no może nie wszystkie, ale wiele z nich. Natomiast tutaj taka ogólna kategoria ograniczenia ilościowego. No i świetnym przykładem, który już chyba pojawił się tu zresztą w podcaście, może być Booking, czyli taka platforma do rezerwowania hoteli i miejsc noclegowych na całym świecie, największa na świecie. No i Booking często pokazuje, że w danej cenie zostało już tylko X miejsc na przykład w jakimś tam hotelu. Także pokazuje nam, że ta oferta, którą my się interesujemy, którą właśnie przeglądamy, jest ograniczona ilościowo. No i to nas oczywiście jako konsumentów motywuje do tego, żeby zakupić taką ofertę, jeżeli ona jest dla nas interesująca. Wiem, że w tego typu serwisach, nie chcę mówić, że akurat było tak w przypadku Bookingu, bo teraz nie pamiętam, czy to był Booking, czy nie, ale wiem, że kiedyś nawet sypały się kary za to, że te powiadomienia były fałszywe i nie odpowiadały rzeczywistości i to jest właśnie ta sfera, która moim zdaniem jest słaba, ale jak najbardziej to działa. No zresztą po przykładzie Bookingu można pewnie to wnioskować. Akurat Booking jest dobrym miejscem do śledzenia różnych ciekawych zabiegów.
ponieważ oni wiem, że testują bardzo, bardzo dużo, więc jeżeli coś tam jest stosowane przez dłuższy czas, to zazwyczaj nie jest to przypadek. Trzeci przykład, jak firmy mogą wykorzystywać mechanizm Fear of Missing Out, to są oferty dla pierwszych kupujących, które będą limitowane czasowo. No i to jest częsty widok na przykład na konferencjach, przede wszystkim takich konferencjach offline'owych, które dzieją się na żywo i tam często zobaczycie w cennikach, że im wcześniej kupicie bilet, tym taniej go otrzymujecie. Uważam, że to jest fajny mechanizm, który premiuje obie strony, to znaczy organizatorzy wcześniej wiedzą, czego się spodziewać, jak dużą salę przygotować, jak duży catering i tego typu rzeczy, a jednocześnie użytkownicy, którzy zaufali wcześniej, wcześniej zdecydowali się na zakup, mogą liczyć na niższą cenę. Zauważcie, że w przeciwnym razie często byłoby tak, że zwlekalibyśmy jako konsumenci pewnie do ostatniego etapu, do ostatniego dnia często, żeby kupować takie bilety. No i organizatorzy tych konferencji biedni byliby zmuszeni do tego, żeby żyć w niewiedzy, jak mają to wszystko zorganizować. Natomiast dzięki temu mechanizmowi wcześniej mają cash flow i wcześniej mają informację, jakiej skali mogą się spodziewać, a dzięki temu też użytkownicy mają lepsze ceny, ci, którzy zdecydowali się na to, żeby właśnie kupić te wcześniejsze bilety. Także myślę, że godny uwagi przykład wykorzystania FOMO. No i oczywiście w tym przypadku możemy się spodziewać, że duża część odbiorców kupi swój bilet ostatniego dnia, gdy ma być podwyżka cen, czyli ustalamy sobie, że na przykład tydzień przed wydarzeniem rośnie cena, no i wtedy my oczywiście jako organizatorzy, jako biznes powinniśmy mocno promować tą końcówkę, bo my jako konsumenci mamy taką tendencję, że będziemy czekać do ostatniego dnia. Natomiast czwarty przykład jest taki, że ograniczamy ofertę dla pierwszych kupujących, ale ograniczamy ją ilościowo. No i tutaj mechanizm jest już trochę inny, czyli mamy specjalną ofertę na przykład dla pierwszych stu kupujących. No i FOMO jest tutaj o tyle większe, bym powiedział, że odbiorca nie ma pewności, kiedy ta oferta może się zakończyć. Czyli tutaj może być tak, że nasi odbiorcy będą bardziej skłonni do tego, żeby podejmować akcje tu i teraz, no bo jeżeli oferta jest dla pierwszych stu kupujących, jeszcze często nie mamy zakomunikowane, ilu z tych stu odbiorców już skorzystało z oferty, a wiemy, że jakiś produkt jest popularny, czy jakieś, jakaś usługa, czy jakieś wydarzenie jest popularne, no to będziemy chcieli się decydować jak najszybciej, bo nie wiemy, czy jutro, czy za godzinę ta oferta jeszcze będzie aktywna, bo te sto osób na przykład się nie zdąży w tym czasie zdecydować. Także możemy ograniczać ilościowo, możemy ograniczać czasowo dla tych pierwszych odbiorców, którzy decydują się na zakup.
Piąty przykład to limitowane edycje produktów. No i jeżeli zastanawiasz się, czy to działa, czy nie, no to wystarczy zobaczyć na kolejki przed sklepami ze sneakersami. Ze sneakersami w znaczeniu buty, nie batony, chociaż może <laughs> są jakieś limitowane edycje batonów, czy też na przykład z zestawami Lego, czy wszystkiego innego, co jest limitowane. Będziemy ustawiać się w kolejki i te produkty będą schodzić na pniu. Czy byłoby tak, jeżeli te produkty nie byłyby ściśle limitowane? No w wielu przypadkach nie, oczywiście pewnie byłyby od tego wyjątki, natomiast jest na rynku wiele produktów, które tak naprawdę bazują tylko na tym, że wypuszczają limitowane edycje produktów i to ta ekskluzywność tych produktów sprawia, że ustawiają się po nie kolejki. To oczywiście też czasami wynika z tego, że limitowanie bardzo ścisłe tego, ile jest produktów na rynku, jaka jest podaż, sprawia, że rośnie taka wartość spekulacyjna tych produktów, tak? Czyli kupujemy zestaw Lego po to, żeby jego wartość wzrosła. Sam mam w szafie kilka <laughs> zestawów Lego, które kupiłem w tamtym roku właśnie w celach inwestycyjnych, nawet nigdy ich nie rozpakowałem, także zobaczymy, co z tego będzie. A tymczasem lecimy do punktu szóstego, przykładu szóstego i chodzi tutaj o powiadomienia z social proof. Tutaj warto zaznaczyć, że jeżeli nie wiesz, czym jest social proof, nie wiesz, jak się za niego zabrać, to odsyłam do odcinka trzydziestego dziewiątego podcastu Growth Hacking po polsku, gdzie mówiłem właśnie o tym, jak wykorzystywać social proof w biznesie, także cały odcinek jest temu poświęcony, a tutaj chcemy porozmawiać o powiadomieniach social proof. Jeżeli miałbym przytaczać przykład, to mógłbym znowu posiłkować się Bookingiem, który pokazuje tym razem już nie jak dużo zostało miejsc na przykład w danym hotelu, ale jak dużo osób rezerwuje daną nieruchomość w ostatnim czasie, czy jak wiele osób dokonało jakiegoś konkretnego zakupu. Na pewno znacie ten mechanizm też z wielu sklepów internetowych, które pokazują, że na przykład w ciągu ostatnich piętnastu minut dziesięć osób dokonało zakupu tego konkretnego produktu. Z jednej strony oczywiście budujemy tutaj FOMO, czyli to fear of missing out, ten strach przed tym, że ktoś inny wykupi nam produkt, który my chcemy kupić, ale z drugiej strony właśnie mamy ten social proof, czyli społeczny dowód słuszności, mamy takie potwierdzenie tego, że okej, inni też kupują ten produkt, więc on musi być dobrym produktem, mówiąc w dużym uproszczeniu. Siódmy przykład, jak biznesy wykorzystują FOMO, to pokazywanie produktów, które już zostały wyprzedane. No i oczywiście może to być dosyć zastanawiające, po co pokazywać produkty, które już się wyprzedały i których nikt nie może kupić, no bo nie ma ich na stanie.
Natomiast zazwyczaj ten zabieg jest stosowany po to, żeby zbudować właśnie taki wizerunek, że ok, zobacz, w naszym sklepie produkty wyprzedają się szybko, tego i tego produktu już dawno u nas nie ma, możesz kupić jeszcze ten i ten produkt, albo oczywiście pokazujemy te wyprzedane produkty czasowo po to, żeby ludzie czekali na to, aż będzie na przykład nowa dostawa tego samego produktu i wtedy podejmowali decyzję szybciej. I z tym pokazywaniem wyprzedanych produktów trochę łączy się przykład numer osiem, czyli budowanie waiting list, czyli takich list oczekujących na dany produkt. Jeżeli chcecie dzisiaj kupić Rolexa, macie do wydania kilkadziesiąt tysięcy złotych, no to może się wydawać, że wchodzicie do salonu Rolexa i kupujecie sobie Rolexa, ale sprawa nie jest taka prosta. To znaczy, nawet jeżeli chcecie wydać kilkadziesiąt tysięcy złotych na zegarek, to nie możecie tego zrobić, bo musicie zapisać się na listę. I ta lista oczekujących na zakup, na możliwość w ogóle dokonania zakupu absurdalnie drogich zegarków jest na przykład na dwa trzy lata do przodu. No i tego typu waiting listy to też jest budowanie swoistego właśnie FOMO, czyli takiego poczucia, że okej, muszę się zapisać i później jak już będzie moja kolej, no to muszę to kupić, bo inaczej przegapię szansę na to, żeby kupić daną rzecz. Także w ten sposób budujemy tutaj takie poczucie, że oferta wyprzeda się, gdy tylko pojawi się w danym sklepie. Bardzo skuteczna rzecz, zresztą stosowana często również przy odpalaniu nowych projektów, czyli jeszcze nie mamy produktu, nie mamy usługi, dopiero ją budujemy i już budujemy właśnie takie poczucie FOMO przez zapis na waiting listę. Także myślę, że również bardzo ciekawy przykład właśnie budowania FOMO. I lecimy od razu dynamicznie, że tak zażartuję, do dziewiątego punktu o dynamicznie rosnących cenach. I to uważam jest bardzo ciekawe FOMO, gdzie każdy zakup lub każdy dzień, każdy kolejny dzień po prostu zwiększa nam cenę. Czyli jeżeli jedna osoba kupi, to na przykład cena produktu rośnie o dziesięć złotych. Kupi kolejna, kolejne dziesięć złotych jest dokładane do ceny danego produktu, więc nasz użytkownik wie, że cena, którą widzi w tym konkretnym momencie, jest najniższą możliwą ceną, jaką może dostać za dany produkt. Podobnie w przypadku budowania tego na podstawie czasu, czyli nasz odbiorca wie, że dzisiaj cena wynosi x, a jutro wynosi x plus jeden, pojutrze x plus dwa, po pojutrze x plus trzy, więc jeżeli jest zainteresowany tym produktem, no to powinien podjąć decyzję dzisiaj, a nie za tydzień, bo nie ma to ekonomicznie dla niego żadnego sensu. Oczywiście będzie to mocno podobne do przykładu z konferencjami, gdzie mówiliśmy o tym, że jeżeli ktoś kupi bilet wcześniej, przed jakąś konkretną datą, to ta cena jest niższa, natomiast tutaj mówimy o takiej dynamicznie rosnącej cenie. Ona może rosnąć co godzinę, co jeden dzień, także bardziej budujemy komunikację właśnie w takim kierunku. Lecimy do dziesiątego przykładu. I dziesiąty przykład jest prosty, ale bardzo, bardzo skuteczny, szczególnie w e-commerce. Jest to po prostu informacja o dostępności w magazynie. Jeżeli widzisz w sklepie internetowym, jesteś na Zalando i przeglądasz sobie swoje ulubione towary i na Zalando mamy informację często o tym, że zostały nam dwie sztuki w magazynie danego produktu, to też jest oczywiście budowanie FOMO, zresztą znowu podobne do tego, co robi Booking, tyle że tutaj już z takim mocno e-commerce'owym podejściem. I jeżeli chodzi o szare praktyki tej dostępności w magazynie, to ostatnio się natknąłem na e-booka, czyli produkt zupełnie cyfrowy, który miał ograniczoną dostępność kopii. No jest to zupełnie bezsensowne. Jeżeli ja widzę taki przykład, to uciekam. Nie wiem, czy macie podobnie, ale tego raczej bym tutaj nie polecał. Niemniej jednak, jeżeli masz rzeczywiście stany magazynowe konkretnych produktów, które wysyłasz do klientów fizycznie w swoim e-commerce, to możesz śmiało zrobić to automatycznie, czyli klientom będą się pokazywały te liczby. No i to, co oczywiście warto tutaj robić, to być może taki filtr, to znaczy, że pokazujemy naszym odbiorcom ilość produktów w magazynie tylko wtedy, gdy jest ona poniżej jakiejś liczby. No bo jeżeli pokażemy klientom, że mamy dziesięć tysięcy par danych spodni, które przegląda akurat nasz klient, to jest to raczej średnia motywacja, żeby kupić tu i teraz, więc wtedy takiej informacji może nie być w ogóle. Natomiast jeżeli zostały ostatnie dwie sztuki albo jedna sztuka, no to możemy to śmiało pokazywać. Przykład jedenasty z trochę innej bajki, że tak powiem, bo mowa o wygasających treściach, to znaczy nie o takich rzeczach bezpośrednio sprzedażowych, ale treściach, no bo jak wiecie, jeżeli słuchacie tego podcastu, ja uważam, że dzisiaj marketing toczy się w wielu przypadkach przede wszystkim o czas, jaki kupujemy u naszych odbiorców, o uwagę naszych odbiorców, no i o to, żeby nasi odbiorcy byli w stanie skonsumować pewne informacje, które dla nich przygotowujemy. Więc jeżeli Twój biznes jest oparty na treściach, na content marketingu tak zwanym, no to możesz też rozważyć FOMO właśnie w tym zakresie i na przykład zastosować je w ramach treści, które nie są dostępne cały czas, tylko wygasają po jakimś tam konkretnym czasie. Ja to często stosuję na przykład dla webinarów. Jeżeli robię jakiś webinar, który robię bezpłatnie, można się na niego zapisać samym mailem, nie trzeba nic płacić. Jest konkretna wiedza na tym webinarze, on zbiera często dobre recenzje, dobry feedback. No i później ten webinar jest albo niedostępny w ogóle w wielu przypadkach jako nagranie, albo jest dostępny jako nagranie, ale udostępniam to nagranie tylko przez jeden dzień albo przez jeden tydzień i później nagranie trafia wyłącznie do jakiejś grupy, na przykład moich klientów, jako bonus. No i jest to zabieg, który ma sprawić, że ktoś rzeczywiście zainteresowany tematem będzie w stanie skonsumować te treści w krótkim oknie czasowym i nie będzie odkładał tego na później, bo jak wiemy, my jako odbiorcy dzisiaj jesteśmy mocno przytłoczeni ilością treści Więc takie odkładanie na później, konsumowania darmowych treści w internecie bardzo często kończy się tym, że ta Twoja treść nigdy nie zostanie przyswojona przez Twojego odbiorcę, gdzieś tam trafi do notatnika i na tym się zakończy. Oczywiście nie jest to zdecydowanie taktyka dla wszystkich Twoich treści, bo wycinamy sobie tutaj element evergreenowy tak zwany. O tym temacie mówiłem zresztą w sześćdziesiątym piątym odcinku o evergreen contencie w praktyce. Także stosujmy to znowu z głową, natomiast daję Ci znać, że tego typu droga też jest jak najbardziej dostępna. Dwunasty, przedostatni przykład to ekskluzywne oferty i rabaty. Tutaj temat jest prosty. Tworzymy ofertę, która jest dostępna tylko dla danego użytkownika. Można to śmiało zrobić na przykład przez marketing automation, gdzie dany użytkownik otrzymuje ofertę na przykład na podstawie swoich wcześniejszych zakupów, historii swoich zakupów, jakichś zachowań w naszym sklepie, czy też jakichś osiągnięć, które zrobił, czyli mamy jakąś aplikację i dla najbardziej aktywnych użytkowników wysyłamy tego typu ofertę. Oczywiście możemy tutaj to miksować śmiało, możemy ją ograniczyć czasowo, przede wszystkim czasowo, no bo ilościowo raczej nie, z tego względu, że jest to oferta szyta na miarę danego odbiorcy, więc byłoby to znowu trochę mało wiarygodne, jeżeli ograniczalibyśmy pojedynczą ofertę ilościowo, nie ma to większego sensu. I ostatni przykład budowania FOMO, trochę być może nietypowy, ale znowu bardzo skuteczny w niektórych przypadkach, to jest selekcja klientów. Czyli budujemy ofertę i wzbudzamy to FOMO przez to, że ta nasza oferta nie jest dostępna dla wszystkich, tylko poprzedza ją pewien proces selekcji. Czyli żeby w ogóle skorzystać z oferty, musimy przejść przez pewną weryfikację i tutaj znowu może to być miks również oczywiście z innymi ofertami, czyli na przykład mamy waiting listę i jednocześnie mamy selekcję klientów. I tutaj marki premium bardzo często to stosują, czyli jak zapisujemy się na to, żeby kupić jakieś tam nowe Bugatti czy inne jakieś ekskluzywne marki samochodów, no to zazwyczaj tam jest tak, że wiecie, oni produkują dziesięć egzemplarzy danego samochodu i trzeba przejść ten proces selekcji. To znaczy wiem, że niektóre marki po prostu pewnym typom klientów, którzy być może nie pasują do ich brandu, nie obchodziliby się z tymi samochodami odpowiednio, zwyczajnie tych samochodów nie sprzedają i sprawdzają, weryfikują swoich klientów, zanim zgodzą się na to, żeby taki samochód sprzedać. Także budujemy tutaj takie mocne poczucie ekskluzywności, no i właśnie FOMO w oczach naszych odbiorców, a przy okazji też brandingowo ci odbiorcy, którym uda się zdobyć dany produkt, mogą poczuć się mocno wyróżnieni.
I to tyle, jeżeli chodzi o siedemdziesiąty dziewiąty odcinek podcastu Growth Hacking po polsku. Mam nadzieję, że część tych przykładów zainspirowała Cię do tego, żeby zastosować być może FOMO w swoim biznesie w inny sposób, w ciekawszy sposób, skuteczniejszy sposób. Ja na teraz dziękuję za uwagę i jednocześnie zapraszam już na osiemdziesiąty odcinek podcastu, taki okrągły i też szykuję, myślę, że fajny format tego odcinka, także myślę, że to Wam się spodoba. No i oczywiście, jak zawsze, zapraszam po pierwsze do mojego Growthlettera, czyli cośrodowej dawki wiedzy z taktykami, narzędziami, inspiracjami ze świata growth hackingu, które trafiają na Waszą skrzynkę co środę o dwunastej. No i oczywiście do Growth Planu, czyli mojej metodyki budowania wzrostów. Jeżeli chcecie poukładać budowanie tych wzrostów w swoim biznesie, to umówcie na growth plan kropka p l bezpłatną rozmowę i chętnie doradzę, czy moja metodyka to jest droga dla Was, żeby to osiągnąć. Dzięki wielkie za uwagę, za wysłuchanie do końca. No i mam nadzieję, że do usłyszenia w kolejnych odcinkach podcastu.